Rewelacyjna w smaku ekspresowa przekąska. Gruszki zapiekane w szynce z serem. Koniecznie wypróbujcie ten przepis. A po inne zapraszam Was na mojego bloga www.talerzpokus.tv. Obrane, dojrzałe gruszki obieram ze skóry. Kroję je na ćwiartki i wykrawam gniazda nasienne. Ser. Ja wybrałam kozi, ale może być też inny pleśniowy. Kroję na plasterki. Na desce układam plasterek szynki, na nim kawałek sera i ćwiartkę gruszki. Zwijam roladkę i spinam ją wykałaczką. Wkładam do naczynia żaroodpornego i wstawiam do piekarnika nagrzanego do 190 stopni Celsjusza. Piekę przez około 10 do 12 minut. To małe co nieco podbije Wasze podniebienia. Polecam i zapraszam oczywiście na mojego bloga.